Dzień dobry, zapraszam wszystkich na kolejny film w naszej TV Floreali. Produkty, których używam, są dostępne w naszym sklepie, a w trakcie filmu pokazuję planszę z produktami, których używam. Jeśli więc macie ochotę zrobić coś na bazie wykorzystanych przeze mnie mediów, to linki do nich kieruję do sklepu, a znajdziecie je pod filmem w jego opisie. Dzisiaj zapraszam na uroczy mały landszafcik sepii, który powstał z dwóch niewielkich części papieru ryżowego. Ważnym elementem pracy było domalowywanie tła, aby utrzymać klimat sepii z papieru ryżowego. Natomiast drugą ważną rzeczą było zrobienie tak zwanego efektu szpachli. Chodzi tu o wyraźny, bardzo widoczny efekt kładzenia szpachlą na blejtramie preparatów typu pasta, farba czy werniks. Efekt szpachli został zrobiony dwukrotnie dwoma różnymi preparatami: pastą strukturalną oraz transparentną pastą żelową Heavy Body. Aby uzyskać taki efekt, potrzebowałam tabliczki ze sklejki, farby białej akrylowej dużego pędzla, pasty strukturalnej i szpachelki, lakieru matowego, papieru ryżowego w sepii, kleju do decoupage, kilku kolorów farb akrylowych do domalowania tła, głównie brązów, zieleni, szafranu, bieli, a nawet trochę pomarańczu, farb antykujących do postarzania całości, bitumu w paście do postarzenia krawędzi zawieszki, pasty żelowej Heavy Body matowej, dwóch foremek silikonowych, z których odlewy będą imitowały ramkę, masy Fimo, kleju ekspres do przyklejenia odlewów, farby patynującej i wosku metalicznego brązującego. Przygotowuję sobie podłoże, maluję deskę na biało i czekam, aż pomalowana deska będzie sucha. Na deskę kładę pastę strukturalną, drobnoziarnistą, której często używam pod szablon. Pasta jest miękka, dobrze pracuje pod szpachelką. Całą deskę pokrywam pastą strukturalną. Staram się ją gładzić, przeciągać, aby efekt szpachli już na pierwszym etapie był widoczny. Z pomysłu efektu szpachli korzystam od rosyjskiej youtuberki Swietłany, która pokazała mi w jej pracy na blejtramie.
Położona pasta strukturalna na desce jest już sucha, więc mogę zacząć wklejać wybrane części z papieru ryżowego. Wybrałam piękne krajobrazy w sepii z dużego arkusza A3, jednak jeden wydarty z całości pejzaż to za mało, dosztukuję więc drugą część. Po ułożeniu dwóch części naklejam je klejem do decoupage, poczekam do wyschnięcia, a następnie, kiedy jest suche, lakieruję lakierem matowym i znowu czekam, aż wyschnie. Można powiedzieć, że zabawa się zaczyna, bo domalowywanie tła to prosta, jednak niezwykle efektowna technika tworzenia nowego obrazu. Nasze działanie jest bowiem widoczne od razu. Przygotowałam sobie kilka kolorów farb akrylowych do domalowywania tła, głównie brązów, zieleń, szafran, biel, a nawet trochę pomarańczu.
bo jest tam lekko pomarańczowo w tle. Używam pędzla ściętego ukośnie, który pozwala na przenoszenie niewielkiej ilości farby. Właśnie dlatego wylakierowanie przedmiotu przed domalowaniem jest takie ważne, bo dodanie nie tego koloru farby lub dodanie większej ilości nie spowoduje większego uszczerbku na wylakierowanym już przedmiocie. Szybko można zmyć nietrafioną farbę zwilżoną chusteczką dla niemowląt. Aby stworzyć klimat nadgryzienia zębem czasu, stosuje się wiele technik postarzających. Najbardziej popularna z nich to postarzanie bitumem, ciekłą patyną. Ciekła patyna jest najczęściej na bazie rozpuszczalnika, stąd zdarza się, że zbyt mocne postarzenie bitumem lub przypadkowe chlapnięcie wymaga zastosowania terpentyny. Nie zawsze terpentyna jest pod ręką, stąd mój wybór od dawna padł na farby akrylowe, które dają podobny efekt i są moim zdaniem łatwiejsze w dekupażowej obsłudze. W wielu pracach wolę postarzać farbami akrylowymi. Stworzono całą paletę kolorów postarzających. Brązy, zielenie, patyny, biel, ołów, które można dowolnie mieszać i łączyć ze sobą, rozwadniać i wzmacniać efekt. W tym właśnie projekcie zastosowałam kilka kolorów farb antykowanych. Ważne jest, aby wcześniej wylakierować motyw, który ma być postarzany, ponieważ niedociągnięcia lub zbyt mocne postarzenia można od razu skorygować, co nie jest łatwe w sytuacji, kiedy postarzamy na motywie nielakierowanym. Postarzanie farbami antykowanymi jest czasochłonne, należy wiele razy podmalowywać miejsce, które chce się postarzyć. Zwykle po namoczeniu pędzla należy go trochę wytrzeć w ręcznik papierowy. Takim lekko suchym pędzlem podmalowywać miejsce postarzające.
I teraz na koniec kładę pastę transparentną Heavy Body Matte. Chodzi tutaj o uzyskanie nierówności, które są charakterystyczne i możliwe do uzyskania tylko przy użyciu szpachelki. Teraz po wyschnięciu widać dokładnie, jak widoczny jest efekt szpachli uzyskany po położeniu pasty Heavy Body. Pokazuję pod słońce te nierówności. Właśnie o taki efekt mi chodziło.
Na koniec z wycisków tworzę obramowanie dla landszaftu. Wcześniej przygotowałam sobie odlewy z masy lekkiej z dwóch foremek. Teraz te odlewy są już suche i mogę je pomalować. Maluję na kolor ciemnobrązowy i czekam, aż będą suche. Suche odlewy lakieruję lakierem matowym, a później lekko je patynuję. Odlewy są gotowe do przyklejenia, ale na koniec brązuję je woskiem metalicznym, aby uzyskać taki metaliczny efekt odlewów. Produkty, których używałam, znajdziecie w naszym sklepie, a linki do tych produktów są umieszczone pod filmem w jego opisie. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, na którym ciągle testujemy różne produkty do decoupage i nie tylko. Bardzo dziękuję za uwagę i do następnego filmu. Serdecznie pozdrawiam.